Ekologiczne kapelusze, biżuteria z recyklingu, prezentacje multimedialne, plakaty czy zbiórka elektrośmieci. Działań na rzecz naszej planety w Zespole Szkół w Pustyni jest wiele. Różne są także pomysły na udział w konkursach, jednak motywacja pozostaje ta sama – ochrona naszego środowiska.
Tego, co się teraz dzieje, jak zanieczyszczamy to wszystko tym plastikiem, to jak będziemy o to dbać, to na pewno wszystko będzie lepiej.
Opisałem kilka przykładowych parków narodowych, zasady, jakie tam obowiązują i co to jest park narodowy. W różnych parkach są różne zwierzęta, które inaczej mogą reagować na przykład na ludzi czy na jakieś inne zjawiska.
Zebraliśmy siedemdziesiąt siedem kilo baterii.
Jakbyśmy nie zebrali, to, to te baterie mogły trafiać do środowiska, które później by wydzielały toksyczne, toksyczne e, substancje i szkodziłoby to całemu e, środowisku.
Wolałabym właśnie, żeby ludzie bardziej dbali o to środowisko, żeby nasza planeta nie zmierzała w złym kierunku.
Ekologiczne inicjatywy w szkole w Pustyni to wynik wieloletniej współpracy placówki z firmą CANPACK w ramach projektu Śmieci mniej, Ziemi lżej.
Jestem dumny ze współpracy z firmą CANPACK, że realizują takie prawdziwe jako firma producencka działania ekologiczne, które pięknie pokrywają się z potrzebami społeczności lokalnej, tylko naszej szkoły, bo wiem, że też wspierają działania sportowe i inne. Potem będziemy dalej współpracować, no a w następnym roku będzie dziesiąty jubileuszowe, więc myślę, że wachlarz różnego rodzaju działań będzie dużo szerszy i mam nadzieję, że zakończymy jak zawsze tego typu projekty wycieczką dla wszystkich laureatów w piękne miejsce, bo staramy się, żeby te dzieci podczas pobytu w szkole, realizacji etapu edukacyjnego mogły zwiedzać Polskę i najpiękniejsze jej zakątki.
I staramy się co roku różnicować tematykę. Staramy się zaangażować jak największą ilość dzieci przede wszystkim. No i staramy się też uatrakcyjniać dla nich nie tylko nagrody rzeczowe, ale staramy się, tak jak pan dyrektor powiedział, organizować im wyjazdy, żeby wyjechali też w teren, nie tylko na, przebywali na terenie obiektu, ale tak samo też poznawali krajobrazy, poznawali środowisko i formy ochrony środowiska, w tym parki narodowe.
Uczniowie Zespołu Szkół w Pustyni poznają środowisko i otaczającą ich naturę nie tylko dzięki udziałowi w konkursach i projektach ekologicznych. Dzięki wsparciu finansowym CANPACKu na terenie placówki powstał szkolny ogród botaniczny, gdzie na własnym podwórku młodzież może bezpośrednio obserwować i uczyć się przyrody.